Jesteśmy organizacją pozarządową, która powstała w dwa tysiące czwartym roku. Nasz zespół tworzą ludzie, którzy mają ogromną pasję do pomagania i łączy nas idea wolontariatu, szczególnie nakierowanego na wspieranie osób starszych i osób z niepełnosprawnościami. Chcemy pomagać innym, łamiemy stereotypy i zmieniamy świat wokół nas na lepsze.
Do wspólnego pomagania włączamy wszystkie grupy wiekowe, od dzieci przez młodzież, studentów, firmy w ramach wolontariatu pracowniczego, aż po osoby starsze. Co ważne, każdą naszą akcję poprzedzamy ciekawymi szkoleniami, by jeszcze lepiej przygotować chętnych do zaangażowania społecznego.
W CREO mówimy o ważnych społecznie tematach, dlatego też organizujemy eventy oraz kampanie, które pozwalają nam dotrzeć do szerokiego grona odbiorców.
Jesteśmy naprawdę dumni z projektów, które udało nam się zrealizować. Jednym z nich jest Klub Starszaka, czyli bezpłatne zajęcia dla seniorek i seniorów. Oferta klubu jest naprawdę duża. Od spotkań dyskusyjnych poprzez sport, po spotkania z rękodziełem. Każdy tutaj znajdzie coś dla siebie.
Działamy również w terenie i korzystamy z każdej okazji, by szerzyć naszą misję. Nasze warsztaty kierujemy także do firm i instytucji. Szczególnym zainteresowaniem cieszą się szkolenia z wykorzystaniem sprzętu symulującego starość i niepełnosprawność. Eksperci CREO przeprowadzają także audyty dostępności.
CREO stawiamy na edukację i zaszczepianie idei pomocy innym już od lat wczesnoszkolnych. Przez takie programy jak Wielkoduchy czy Wolontariat z klasą wspieramy dzieci, młodzież oraz grono pedagogiczne. Dzięki szkoleniom osoby te mogą rozwijać wolontariat w swoich placówkach i angażować w nie jak najwięcej chętnych. Społeczność szkolna staje się przez to aktywna, a dzieci uczą się współpracy i doświadczają pozytywnych emocji związanych z pomaganiem innym.
Działamy to program rozwoju edukacji obywatelskiej. W tym programie młodzi ludzie uczą się, jak być aktywnymi społecznikami, którzy są wrażliwi na otoczenie i reagują na jego potrzeby. Ponadto samodzielnie organizują budżety obywatelskie, przeprowadzają akcje wolontariackie oraz biorą udział w debatach.
To, z czego jesteśmy najbardziej dumni, to dwie gry planszowe, które stworzyliśmy jako zespół. Pierwsza z nich, I ty możesz zostać wielkoduchem, przybliża dzieciom, że wolontariat to świat pełen przygód. Druga gra, Mamy Plan, jest z kolei skierowana dla młodzieży i uczy ich, w jaki sposób można tworzyć własne pomysły prospołeczne. Gry docierają do dzieci i młodzieży ze szkół w całej Polsce.
CREO to także innowacje dla domów pomocy społecznej. Jedną z nich jest na przykład Senior w świecie V R, w którym to osoby starsze mogą doświadczyć podróży do najpiękniejszych zakątków świata.
Ale pięknie.
Mogą także ćwiczyć pamięć, czy też przywoływać dobre wspomnienia z dzieciństwa i czasów młodości.
Przepięknie, przepięknie.
Nasze stowarzyszenie wspiera również inne organizacje pozarządowe. Przeprowadzamy konsultacje, szkolenia, a także prowadzimy konkursy regrantingowe.
Dziś jest z nami ponad dwieście szkół, które biorą udział w różnorodnych projektach. Przeprowadziliśmy już pięćset warsztatów dla różnych firm i instytucji oraz wyszkoliliśmy ponad siedem tysięcy wolontariuszy. Cały czas mamy pomysły na nowe działania, a motywuje nas pozytywna energia, która daje nam moc pomagania innym.
Co jest dla nas ważne? By patrzeć na świat z różnych perspektyw. I właśnie ta myśl przyświeca nam przy organizacji różnego rodzaju wydarzeń i to właśnie tę ideę staramy się przekazać osobom, które włączamy w nasze działania.